Siemaneczko wszystkim, z tej strony Szkapa i zapraszam do Autonauts. Tutaj buduje się ogrodzenie powoli. Tutaj nam nic nie idzie, bo zauważyłem, że tutaj widzicie, brakuje zabawek, brakuje ubrań. To się zużywa wszystko. Jeżeli oni czegoś nie mają, to oni nie są w stanie mi nic produkować, więc muszę im wszystko zapewniać. Więc z tego co widzę, wszystko jest cały czas potrzebne. Więc ja sobie myślałem, że nie będę tego produkował. Raz to użyję i to będzie na tyle, że więcej nie będzie potrzebnego. Więc teraz muszę zmienić. Tutaj produkuję takie kamienne rzeczy mam. Więc to wszystko przeniesiemy. Tutaj mogę się przesunąć jeszcze z tym ogrodzeniem, jeżeli braknie mi miejsca. Mogę się posunąć, więc spokojnie. Tutaj już się nie mogę nigdzie posunąć, bo mam farmę z tyłu. Więc muszę sobie wywalić to wszystko tutaj z tej strony. Piece, nie piece, wszystko wywalić. I zrobić to tak, żeby to było widoczne z tej strony. Tutaj mamy ten garnek. Możemy to dać w sumie sobie tak na środeczek, nie? Tak nam to nie będzie zawadzać. Tutaj miesza beton. Cement tutaj miesza tą zaprawę, więc on w sumie... Te miski można by było też dać, nawet do jedzenia można by było dać te miski. Tak, niech se są przy jedzeniu. Tu mamy i on miesza tutaj tą zaprawę. Czy on tą zaprawę musi tutaj mieszać? Czy on nie może sobie jej mieszać na przykład gdzieś tutaj? Nie mam miejsca, gdzie miesza jakąś zaprawę. Tutaj do kuchni go raczej nie dam. Może sobie powolutku nawet gdzieś tutaj jest troszkę miejsca. Na razie niech sobie ją tam miesza, nie? Bo tutaj jest takie też miejsce wolne. Akurat będzie miał blisko wodę i tutaj będzie miał blisko oddawanie tej zaprawy, nie? Myślę, że tutaj nie będzie złym miejscem, jeżeli on sobie to będzie... Troszkę go nie będzie tam widać z tyłu. Mogę go tutaj postawić. Myślę, że mogę go tutaj postawić, nie? I on sobie będzie tutaj mieszał. No, nie będzie tam mi, myślę, przeszkadzał. I tutaj chciałbym całe to ogrodzenie po prostu zmienić na produkcję zabawek, wszystkiego. I też chyba postawimy, tutaj mamy takie większe magazyny, wszystko. Muszę te rzeczy pozbierać stąd, bo nie mogę ich tak przenieść. Na pewno ten płot chcę usunąć cały tutaj, co tutaj jest. Muszę tak trafić, żeby usunąć płot, a nie nic innego. Więc tą ścianę całą tutaj mam zamiar usunąć wszyściutko. Dobra, płotu już tam nie ma. Już się na miejsce zrobiło. Możemy ten płot postawić gdziekolwiek teraz będziemy chcieć. Tutaj nie wiem, czy w dół dalej będziemy budować, czy tutaj będziemy budować, czy tutaj. No nie wiem, nie mam pojęcia, więc na razie ten płot jest nam niepotrzebny, więc nie będziemy go stawiać. Czy ja będę potrzebował na te materiały jakieś większe, większe skrzynie?
Czekajcie, jak tam sprawdzić ubrania, nie? W ubraniach to jest, nie, tutaj nie mam. A nie, to nie tutaj, dobra, to ja muszę sprawdzić tutaj. I na przykład ubrania. Czy ja mogę to w skrzynkach? Normalnie to mogę w skrzynkach magazynować. Więc ja bym potrzebował, powiem wam, nie wiem, z sześć skrzyneczek. Robimy sobie sześć skrzyneczek. Tutaj też mnie to tutaj troszkę denerwuje, muszę to przestawić, bo tak się mi źle, źle mi się to bierze. Stąd. Sześć skrzyneczek muszę zrobić, bo nie mam żadnych skrzyneczek. Więc sześć sobie zrobimy. I będziemy już mieć na dłuższy czas, nie? Sześć skrzyneczek. Dobra, produkcja, produkcja, jedna skrzyneczka jest. Zbieraj, zbieraj deseczki, zbieraj. Zbieraj. Mógłbym to zlecić też komuś. Ej, to nie jest głupi pomysł, żebym ja zlecił komuś produkcję skrzyneczek. Nie, nie mogę zlecić produkcji skrzyneczek, bo to jest budowalne, to ja muszę to stawiać za każdym razem. W sumie mógłbym stawiać za każdym razem skrzyneczkę i ktoś by mi ją budował. To by też nie było złym pomysłem. A ja bym sobie tylko przenosił je później, w które miejsce bym tam potrzebował, nie? To by też tak szło zrobić, że zrobię miejsce, gdzie będą mi budować jakieś rzeczy i ja sobie je będę tylko przenosił. A nie będę musiał za każdym razem zmieniać wyposażenia i tego. Inaczej nie wyposażenia, tylko chodzi mi miejsca budowy tutaj pracowników, tylko ja będę zbierał miejsca z tego miejsca, co oni mi zrobią i wstawiał w inne miejsce. Wiecie, to jest całkiem dobry pomysł. Ile ja mam? Ja mam siedemdziesiąt botów dopiero wykorzystanych. Bo zobaczcie, ja teraz mogę wziąć te skrzynki, ja sobie ich usuwam stąd, ja ich mam tutaj i ja sobie ich mogę postawić gdziekolwiek będę chciał, sobie ich mogę postawić te skrzynki. Bo one są już tutaj użyte i mogę sobie ich postawić gdziekolwiek będę chciał, sobie ich mogę postawić. Tak samo mogę zrobić z produkcją wszystkich innych rzeczy. Więc całkiem, myślę, sprytne rozwiązanie. Tylko trzeba go jakoś zastosować tutaj w naszej budowli. Na razie konewki mi nic widzę nie robi. Dobra, rzucimy to tutaj. Rzucimy tą konewkę tutaj. Tutaj mamy takie ściepowisko naszych rzeczy. Tu jest jakaś jedzenie. Oddamy to jedzenie tam. No teraz już się mi produkuje, już mi tu produkuje. To on w dyni nie rozwala. Już się znów coś, już się znów coś popsuło, widzę. Siekierka. Zaraz mu siekierkę oddamy tutaj. Będą potrzebować tutaj robić. Niech mają siekierkę.
Tak, kill off. I co popsuł ten, który ma łupać tutaj te dynie? Czemu on nie łupie dyni? Rozwala dynię. I gdzieś się ty zawiesił. Wejdź ze składu dynię. No ale czemuś ty tu dwóch dyni nie rozwalił? Czemuś ich tutaj nie rozwalił? Tylko żeś się, panie, zawiesił. Patrzcie, on sobie ją postawi. Młotek se wyciągnie i mają mu rozklupać, tak? Dobra, rozklupał. I ma odnieść nasionka, a ten drugi ma odnieść to. I następną stawia. I ma to rozklupać. I ma odnieść nasionka. I tak mają sobie produkować cały czas. Tutaj mam te kominy. Nie wiem, gdzie to rzucić. Dobra, rzucimy to na razie. Na razie rzucimy to, nie wiem, gdzieś tutaj na, na, na podłogę. Dość ciężkie to jest, więc nie będzie z tym daleko chodził. Żeby tego nie, bo tego musi troszkę przenieść. Zrobimy tylko mu tak. Ten bot chyba to tutaj umie produkować. Może nie do końca wszystko tak jak powinno. Czy on tutaj ma coś jeszcze? Nie. Wydaje mi się, że on tutaj jest w stanie to produkować. On to chyba dosyć dobrze produkuje. Nawet się tam chyba nie zawiesza. Ten z tą zaprawą się coś zawiesza. I zawiesza się ten, który ma tutaj mi produkować to drewno dokładać do piecyków. Jeszcze, że tego nie opanował, powiem wam. Jaki jest problem z tym, że oni tego drewna mi nie dokładają do tych piecyków. To się przesunie, jak będzie szło. Dobra, jeszcze teraz trzeba wziąć to. I tego na pewno będzie trzeba tu więcej użyć. Tu mamy jeszcze jeden, to ten też przestawimy. Tak, i zobaczcie. I tutaj będzie produkcja tego, a tutaj będzie produkcja tego. I teraz muszę sobie zreperować jakiegoś bocika, który się tym zajmie. Dobra, się tym zajmie, ten się tym zajmie. Teraz tak, tutaj, tutaj potrzebowałem chyba żelaza, które mi się przetopiło, więc mogę to sobie postawić na dwie sztuki.
Myślę, że sobie to postawimy spokojnie. Będziemy już mieć ten budynek zrobiony. Jeszcze jeden. Żelazo się nam produkuje, więc spokojnie już możemy zrobić. I co to jest za, za budynek? Co on w ogóle ma za funkcję? Dobra, cośmy ukończyli. Jakiśśmy etap ukończyli. Dobra. M K dwa, M K dwa, M K dwa. Czyli to nie jest lepszy bot, to jest dalej M K dwa. Myślałem, że będzie lepszy. I co my tutaj w tym mamy? Żeby działało mur, moc to niezbędny element. Muru tutaj nie ma, więc to nie będzie działać. Mur jest na przykład, postawimy to tutaj. Mur jest tutaj. Ale teraz to nimo zasilaniu. Moc to niezbędny element. No i teraz popatrzymy sobie tutaj w nasze budowle, czy nam tu dało coś nowego. Nie dało. Ale wiecie, co dostałem? Ja wcześniej dostałem coś takiego, czego żeśmy nie użyli, a mianowicie wiatrak. Nie wiatrak, młyn wodny, który jest do postawienia na wodzie i on będzie dawał energię. sześć kłody, dwadzieścia kołków. No masakra, dużo. Dobra, idziemy. Musimy to postawić. Powiem wam, chcę to postawić. dwadzieścia kołków. No trochę będę musiał pobiegać. Chcę to postawić wszystko. Nie mam ramy kwadratowej, więc ta rama na pewno będzie do zrobienia później. Zaiste będę musiał tutaj już powiększyć. Takie powiększanie. No coraz więcej tych elementów do produkcji jest. Więc ja się po prostu zajmę jeszcze skończeniem tego, co mamy nieskończone, tak? Ja tak cały czas mówię co odcinek, że zajmę się tym, czego nie mamy, a cały czas robię coś nowego, nie? Tak to, tak to jest w tej grze. Chcecie coś nowego, coś nowego, a stare macie nieskończone. No ja tutaj poprawiałem produkcję lasu, bo nie bardzo do końca działała tak, jak powinna działać. Teraz myślę, że działa chyba lepiej. Na pewno ujęło chyba mi jednego bota z produkcji lasu. No teraz chyba trzema to robię, a robiłem chyba czterema, albo są dalej cztery. Co on mi tylko jeden wziął? No panie, o panie, co pan to robi? Ja potrzebuję tego dwadzieścia, a ty mi po jednym nosisz. I rama trójkątna. No to do tej ramy to będziesz musiał pan chyba popracować. Jeszcze trzy potrzebujesz. No leć po te koło, stąd weź kołki, tu masz bliżej. Jest cała wieżyczka, kółeczko w dwa, trzy. Dobra, leć zanieś. Już będzie dwadzieścia kołków i jeszcze kłody, ale to z lasu szybciej weźmiesz niż tutaj z tego magazynu. Leć po kłody. Umiesz po dwie nosić, czy po jednej umiesz nosić tylko? E, bo roku po jednej tylko. Ile musisz przelecieć? cztery, sześć razy. Ja cię kręcę, no to troszkę to zetrwa.
Dobra, sześć razy przeleci. Ale zrobimy, no zajmie nam to cały odcinek, ale wybudujemy. No prawie, bo tej ramy nie zrobimy. Chyba że sobie popatrzymy. Już będzie trzeba zaś uruchamiać, powiększać tutaj ten plac budowy. A weź to tam, leć po następne. Cyk, kłoda. I będziemy mieć już przynajmniej coś z głowy wybudowanego, nie? Jedno już będzie zaś dalej, egzemplarz dalej zrobiony. Dobra, następne, bierz tutaj te kłody. Jeszcze trzy razy, no powiem wam, idzie, idzie to, idzie to. Idzie, ja się staram tak, tylko to mogłem postawić na wodzie. Nie mogłem tego właśnie bliżej postawić. Bym to umiał postawić bliżej, to bym sobie to postawił bliżej. Ale niestety nie szło tego bliżej postawić. Ja im wszystkie kłody wyzbieram i oni nie będą mieć co zbierać. Tutaj mam dużo budowania. No jeżeli tu chcę coś wybudować, no to powiem wam, no godzinami. To godzinami zajmuje czas, żeby to wybudować. To nie jest tak, że ja postawię podłogę i ta podłoga jest zrobiona. No tutaj mi jest niewybudowane. Tutaj widzicie, budują ogrodzenie dalej. Już kilka godzinek. To budują już chyba, nie wiem, z czwarty odcinek to budują. A odcinki, powiem wam, naprawdę są nagrywane, nie wiem, kiedy jest między odcinkami parę godzin grania i oni to cały czas budują. Dobra, mamy to zrobione. Teraz ja bym musiał podejść tutaj do tych stołów i zerknąć, w którym stole tutaj mamy podbierak jakiś zrobiony, który nie jest w ogóle w produkcji, prymitywny podbierak, a tutaj jest podbierak. No to ten prymitywny szłoby wywalić na ten zwykły podbierak. Czy ja mogę to wywalić w tym stole? Tu mam deskorolkę, to może to deskorolka będzie do mnie, żebym szybciej jeździł. Zaraz sobie zobaczymy, czy ten, czy ten podbierak mam tutaj. Tak, to czyli mógłbym, a co to jest? Widły. Czyli ja bym tutaj mógł wywalić ten stół. Mam tu ten jest raz, dwa na trzy, a tutaj ten jest na dwa, jeden. No, powiem wam, muszę przesunąć te stoły wszystkie. Zobaczymy, czy to się tak da. Ja bym te stoły chciał o jeden przesunąć wszystkie. Tak, i ten stół mi stąd wyleci. Ale zobaczymy, czy... No nie da rady, on go nie, nie obrobi. Bo ten obrobia tu ma tylko dwie rzeczy, a tu ma cztery rzeczy do dania, więc on nie jest w stanie mi obrobić tego podbieraka. Więc szkoda.
No powiem wam, szkoda, no to nie ma co tutaj dać, żeby on tutaj robił. Co by tutaj można było dać, żeby on tutaj robił? No nic w sumie, no to to musi zostać. To ja nie mam co się z tym bawić i tutaj przestawiać, skoro on i tak, ten robot jest ogarnięty na tyle, że on nie zrobi tego. Więc ja tutaj na tym, na tym stole chcę zrobić sobie, chcę zrobić sobie ten podbierak, tak? Ustawię sobie ten podbierak na tym stole. Nie wiem jeszcze, do czego jest ten podbierak. Ustawię sobie go tutaj, to sobie damy gdzieś tutaj do roga. I tutaj jeszcze to jest ten stół, muszę zrobić jeszcze jeden, bo chcę te widły zrobić. Warsztat konstrukcyjny, a to jak się nazywa? Co to jest w ogóle? Warsztat dobrej jakości, szóstki. Warsztat dobrej jakości, warsztat konstrukcyjny. To tutaj warsztat dobrej jakości muszę postawić. Tak. I tutaj stół... Stół, nie, to ja tutaj mam ten warsztacik i w nim mam zrobione to. Ja sobie go postawię i zrobię sobie w nim tą deskorolkę. Cztery kółeczka. Prymitywne koła, nie? Prymitywne koła, dobra. Dajesz mi prymitywne koło. Dajesz mi deskę. No to jest tak logiczne. Cztery kółka i deska. No to to jest bardzo logiczne. Ej, no co to, desek nie macie? Co za ciapciulek mi desek nie nosi? Co się to porobiło? Desek nie ma. Prymitywne koła. Oj, chyba pewnie psa szczeka. Słyszycie jak szczeka, bo mi tam piesek szczeka. Produkuj mi te prymitywne koła. I tutaj potrzebujesz kłody, dwa kamienie. Lecimy po kamienie. Też ten stół zaraz zrobimy na gotowca. Cztery słupki. Mamy słupki jakieś, nie mamy słupek, nie mamy desek, nie mamy nic. Żeby się znów zawiesił ktoś tutaj w produkcji. No powiem wam, oni tutaj coś, coś zamulają tutaj przy temu. Coś ci te zbieracze zamulają przy temu. Coś tutaj zamulają. Tu już mamy trzecią dechę. Tu bierzemy. Tu dajemy to. O. No i następne. Wiecie co? Ja sobie to chyba muszę pobudować dłużej wszystko, żeby mieć to wszystko gotowe, bo zobaczcie, tu naprawdę nie mam produktów, nie mam czym budować. Wszystko mi wyczyścili do zera praktycznie. Nie wiem, oni tego nie chcą tutaj przynosić. Desek nacięli.
Desek nacięli, a tutaj patyków nie chcą w ogóle ciąć. Nie wiem, czemu on mi tu patyków nie naciął, bo nie ma desek. Nie ma desek, a on pewnie jest zaprogramowany, że on ma przynieść patyki. Ja bym musiał jakoś inaczej to poprogramować, żeby on, jak jest jeden pusty, to nosi drugie, a jak jest zaś to puste, to nosi to. Albo po prostu dać trzech osobnych, żeby każdy nosił sobie swój, swój ten, bo oni tutaj zamulają, a nie mogę więcej zrobić, bo on się po prostu pamięcią nie mieści, żeby mi to jakoś inaczej zaprogramować. Dać mu więcej zmiennych jakichś tam. Więc on tutaj potrzebuje patyk, patyka nie ma, to on więcej nie będzie nosił, bo on potrzebuje patyk i on czeka, aż patyk zrobi. A że ten nie ma deski, ten nie może przenieść deski, to ten nie może naciąć patyka, no i jest blokada. No i tak to wygląda, nie? I teraz muszę to jakoś inaczej poprogramować, ale tutaj, tutaj mnie ciekawi ta, ta deskorolka. Deskorolka. I czy ja tą deskorolkę mogę wymienić zamiast rowerka? Deskorolkę położę, rowerek ściągnę, deskorolkę wezmę i ja cię kręcę. Czy wy widzicie, jak on zasuwa? Czy wy widzicie, jak on zasuwa? Zobaczcie. Jak on zasuwa. A zobaczcie, co on będzie robił po tej podłodze. Jeżeli ja wszędzie tutaj dam tom, tom, tom. Zobaczcie, jak on zasuwa, jak on zasuwa. No tak to będzie mógł chodzić. Dobra, to ja tu widzę już fajny postęp. Fajnie, szybciej będzie chodził, jeżeli mu takie drogi zrobię. Zobaczcie, jak będzie zasuwał. No elegancko. Niech tutaj się produkuje wszystko. Ja sobie to pobuduję, poprodukuję, pozapełniam, przestawię ten magazyn. I zobaczymy się, jak to będzie gotowe, jak ruszymy tutaj z produkcją tych ubrań, bo musimy to zrobić. No, w dzisiejszym odcinku nie daliśmy rady zrobić takiego dużo budowania, przestawiania. Ja sobie wszystko podszykuję, żeby wszystko było gotowe, żeby wam to pokazać, jak to będzie działać. Tutaj też widzicie, no słupki mi brakuje, już słupki nie zrobione, a tutaj mam słupki, to wezmę słupki, to ten stół postawię. I już będziemy mogli ustawić w sumie w tym stole też coś. Cztery słupki tutaj potrzeba, więc ten stół też już będzie gotowy. Więc w tym stole będą ustawione widły, tak? Potrzebuję widły. Tu jest jakiś strach na wróble. Nie wiem, co on robi, ale na razie potrzebuję widły. Widły i tutaj to mi nie jest potrzebne. Ten stół mi nie jest teraz potrzebny. Więc tutaj będzie tylko produkcja widłów i podbieraka, więc jednego bota mogę w sumie zatrudnić, żeby mi to robił. Choć tu jest w sumie... Tu są tylko cztery słupki, powinien dać radę obrobić to i to. Więc ja sobie tu ustawiam bota, a z wami się żegnam. Do następnego. Cześć wam!